Dzień dobry kochani, witam się z Wami na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam naszą willę, w której spędzimy następne 8 dni. Nasza willa znajduje się w hotelu Rawi Warin Resort and Spa. Tak bym to przeczytała po polsku. Robimy polski content, więc czytamy to po polsku. Nasz hotel znajduje się na wyspie Koh Lanta, która należy do prowincji Krabi, oczywiście w Tajlandii. Tutaj Wam wklejam teraz mapkę, gdzie dokładnie jesteśmy. Willa ma ponad 100 metrów kwadratowych, które zamierzam Wam dzisiaj pokazać. Zapraszam! Ok, znajdujemy się teraz w przedpokoju, między dwoma pomieszczeniami. Tutaj idziemy w stronę sypialni, tutaj jest salon i od niego właśnie zaczniemy. Zapominam, że to się przesuwa. No i jesteśmy w salonie. Tutaj tak pokrótce. Oczywiście telewizor. Pierwszy telewizor w naszej willi. Wraz z taką częścią wypoczynkową. To jest taka kanapa. Czy wygodna? No tak, tak średnio, ale minibar. Pierwszy minibar z dwóch w naszej willi. Mamy nawet ekspres do kawy na kapsułki. Dostaliśmy dwie kapsułeczki. No i wiklinowy fotel z podnóżkiem. Bardzo ładny. Czy wygodny? O, wygodniejszy na pewno niż ta kanapa. No i coś, co przykuło naszą uwagę od początku, jak tu weszliśmy, czyli taki piękny głośnik Marshalla. Marshall to taki Gucci, jak przynajmniej dla mnie, to taki Gucci wśród głośników, bo się płaci no głównie za markę, no i za wygląd też taki śliczny jest, nie oszukujmy się. I wychodzimy z salonu i idziemy dalej. Jesteśmy znów w naszym przedpokoju, który w ogóle jest na dworze, więc jest tutaj bardzo ciepło. Czekamy do klimatyzowanego kolejnego pomieszczenia. Zapraszam. Ok, jesteśmy już w środku. Nie wiem, czy coś widać. <laughs> Tak prezentuje się nasza garderoba. Mamy oczywiście safe, szlafroczki, trochę wieszaków, takie standardowe po prostu hotelowe rzeczy, co by nam niczego nie zabrakło. A w ogóle tutaj wchodząc założyliśmy notatkę, że w przypadku złej pogody może być przerwa w dostawie prądu, więc co mamy? <laughs> Latarkę.
Pokażemy Wam teraz łazienkę. Zapalę światło, kamera nie oszaleje. No takie łazienkowe światło, nic specjalnego. Mamy ogromne, ogromne lustro. Dwa zlewy, co nam się mega podoba, bo zawsze w mieszkaniu jak mamy no jeden zlew, to no jedno myję zęby, drugie myję zęby, się łokciami szturchamy, się łokciami
Łokciami.
A tutaj mamy dwa zlewy, więc każdy ma swoje miejsce. Pochowane wszystkie tam rzeczy, nasz bałagan. Prysznic, no prysznic jak prysznic, ale jest tu całkiem sporo miejsca. Wanna, classy, telefon w toalecie. Łazienka jak łazienka, nic specjalnego, ale co jest takie trochę bardziej special, to tutaj. Tada! Tutaj przy wannie jest okno na nasz salon. Znaczy nie na salon, na sypialnię, w której mamy ogromne, no zawsze przeważnie w hotelach są ogromne, wygodne łóżka, ale ta pościel jest tak miękka i wygodna, że nie pamiętam, czy w jakimkolwiek innym hotelu mieliśmy taką wygodną pościel. Kolejny telewizor, minibar, również drugi minibar. A jeśli chodzi o ceny w minibarze, no to one zawsze są takie, no wiecie, jak trochę na stacji benzynowej, wiadomo, jest drożej. Klasyczne minibarowe rzeczy, część z takimi mocniejszymi alkoholami. No jeśli chodzi o ceny, to nie ma tragedii, słuchajcie, nie ma tragedii, bo taki rum, nie wiem jaka to jest pojemność, ale tak z 200 ml, 250, no taka spora butelka, no jak dłoń. I kosztuje 290 batów. Trzeba jeszcze doliczyć 10% serwisu i 7% podatku. To jest na polskie jakieś 35-40 zł, no tak do 45 maksymalnie. Więc jeżeli chodzi o cenę hotelową, uważam, że całkiem przyzwoita. Druga część wypoczynkowa. Żeby sobie przycupnąć, żeby nie gnieść naszej super wygodnej pościeli. Ale ta pościel. No i jeśli chodzi o sypialnię, to prawie na tyle. Creme de la creme w ogóle tutaj całego pobytu. Pokażemy Wam widok. Woda, na którą patrzymy, to Morze Andamańskie, które jest bezpośrednio połączone z Oceanem Indyjskim. No a plaża nazywa się Sunset Beach, dlatego że jesteśmy po zachodniej stronie wyspy Koh Lanta.
No i całe szczęście, że po zachodniej, bo każdego popołudnia będziemy mogli obserwować fantastyczne zachody słońca. Także już nie mogę się doczekać naszego pierwszego zachodu słońca tutaj. No i jeśli chodzi o salon, to by było na tyle. Teraz przejdziemy do, myślę, że najważniejszej części naszej willi. Tutaj mamy wejście na taras. A na tarasie nasz prywatny, nie za duży, ale jednak prywatny basen. Głębokość idealna, nawet dla takich małych ludzi jak ja. To jest wygoda naprawdę ciężka do opisania. No, mamy własny basenik, w którym możemy się schłodzić podczas opalania i odpoczywania na naszych leżaczkach. No coś pięknego. No dobra, kochani, to w tych pięknych okolicznościach zakończymy już to wideo. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Zapraszam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych nagrań z naszej podróży poślubnej w Tajlandii. Następne filmiki na pewno będą właśnie tutaj na Koh Lancie, a co będzie potem, to zobaczycie. No dobra, kończąc, bo już przydługie to zakończenie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, jeżeli Wam się podobał dzisiejszy filmik i widzimy się wkrótce. Pa! Czekaj, jeszcze raz. Tutaj Wam wklejam teraz jak...
Teraz okej. No.
No i możesz jeszcze... Opcji. Niestety nam nie zapłacono za to. Jeszcze nam nie płacą za takie rzeczy. Jaka to jest pojemność? Sekundę. A nareszcie dodam przebitkę, bo można było normalnie na rolkach jeździć.